Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie w ramach strategii do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego podejmuje szereg inicjatyw, których celem jest dostosowanie do aktualnych trendów rynkowych. W ramach tej strategii realizowany jest projekt Platforma G P W Data jako innowacyjny system wykorzystujący techniki sztucznej inteligencji celem wspierania decyzji inwestycyjnych na rynku kapitałowym. Przedsięwzięcie jest współfinansowane przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Inteligentny Rozwój dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia.
Głównym założeniem dla realizacji projektu G P W Data było stworzenie rozwiązania informatycznego, które będzie zarazem innowacyjne, ale jednocześnie intuicyjne i łatwe w obsłudze. Dzięki zrealizowanemu w ramach projektu narzędziu nie trzeba być ekspertem, aby skutecznie rozwijać swoje umiejętności i dołączyć do grona osób korzystających z pełni możliwości giełdy papierów wartościowych. Każdy może się o tym przekonać. Narzędzie będzie dostępne powszechnie w internecie za pośrednictwem naszej strony internetowej G P W. Serdecznie zapraszam.
Portal sprawozdawczy dla emitentów jest aplikacją webową umożliwiającą przekazywanie bieżących i okresowych raportów finansowych. Użytkownik systemu ma możliwość przekazania sprawozdania finansowego oraz innych wymaganych informacji w różnych formatach, w tym formatach ustrukturyzowanych, śledzenia stanu przesłanych raportów, przeglądania komunikatów informacyjnych dotyczących statusu przetwarzania raportu, przeglądania kalendarza z terminami raportowymi. Po zalogowaniu do portalu sprawozdawczego użytkownik uzupełnia pola na formularzu przekazania raportu, dołącza plik lub pliki z raportami w odpowiednim formacie. System weryfikuje, czy formularz został wypełniony poprawnie oraz waliduje załączone raporty. W przypadku wykrycia błędów system wyświetla ostrzeżenia o błędach. Na portalu umieszczony jest kalendarz raportowy zawierający informacje dla emitentów o terminach sprawozdawczych. Kalendarz jest zintegrowany z alertami o zbliżającym się i przekroczonym terminie raportowym. Jest także konfigurowalny przez pracowników G P W w portalu nadzorczym za pomocą edytora kalendarza. Edytor umożliwia dodawanie, usuwanie i edycję terminów raportowych. Dodatkowo emitenci mają możliwość wprowadzenia własnego terminarza raportowego, przesuwania terminów własnych i ich usuwania.
Raportowanie na rynku New Connect ma swój wymiar regulacyjny, ale raportowanie ma także swój wymiar techniczno-operacyjny. Format, w jakim te raporty są przekazywane, ma to swoje znaczenie, ogromne znaczenie dla wszystkich interesariuszy w procesie. Dostęp do danych Usystematyzowanych w określonym, przetwarzalnym formacie, nadających się do natychmiastowej analizy, skokowo poprawi zakres pokrycia analitycznego i będzie miało to pozytywny wydźwięk zarówno dla inwestorów indywidualnych, bo zwiększy się liczba zestawień, analiz szybko dostępnych dla szerokiego rynku. Będzie miało to także pozytywny wydźwięk dla inwestorów instytucjonalnych, którzy będą mogli pokrywać analitycznie spółki notowane na NewConnect mniejszym nakładem pracy czy mniejszym nakładem środków wydatkowanych przez swoje działy analiz. Z kolei z punktu widzenia emitentów projekt G P W Data może spowodować i zapewne spowoduje ograniczenie błędów w raportowaniu, łatwiejsze wdrażanie potencjalnie nowych pracowników w ramach spółki do wykonywania zadań związanych z przekazywaniem raportów bieżących i okresowych, czyli tak naprawdę w jakimś stopniu także ograniczenie kosztów. Z kolei dla autoryzowanych doradców nowy sposób raportowania, nowy system, nowy format przekazywanych danych uprości niewątpliwie i ułatwi proces weryfikacji raportów i proces obiegu informacji, jaki musi przebiegać, czy jaki przebiega na styku emitent, autoryzowany doradca. Im dane będą przekazywane w bardziej powtarzalny sposób, tym łatwiej nam jako autoryzowanym doradcom będzie weryfikować poprawność formalną i czytelność merytoryczną tych danych.
Projekt G P W Data to odpowiedź Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie na aktualne trendy w zakresie funkcjonowania nowoczesnych rynków finansowych. Wyniki realizacji tego projektu będą prowadzić do uzyskania korzyści przez uczestników rynku kapitałowego, emitentów oraz inwestorów. Oddajemy w ręce użytkowników nowoczesną aplikację pełną rozwiązań z zakresu sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego i algorytmów wspomagających inwestowanie. Projekt jest innowacyjny, a na rynku nie ma odpowiednika. Zachęcamy do śledzenia nowości G P W Data. Równocześnie jesteśmy przekonani, że tym rozwiązaniem wprowadzimy nie tylko inwestowanie, ale przede wszystkim inwestorów w nowy wiek. Wiek sztucznej inteligencji i zaawansowanych algorytmów, z czego już dzisiaj jesteśmy dumni.